Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Witaj. Dzisiaj będzie o psich emocjach i to bardzo ważny temat z tego prostego powodu, że zrozumienie ich jest fundamentem do skutecznej pracy z psem. Jeżeli ktoś mówi, że jego pies skacze po gościach, rzuca się na inne psy, gryzie przy próbie zakropienia mu oczu, to widzi tylko powierzchnię, skutek emocji, jakie przeżywa pies w danej sytuacji. Zazwyczaj kiedy pies skacze na gości, jest za bardzo podekscytowany, kiedy rzuca się na inne psy, boi się ich, a przy zakrapianiu jest przerażony tym, że zaraz wybiją mu oczy. Dlatego jeżeli rozumiesz, jakie emocje przeżywa pies i które z nich stoją za problemowymi zachowaniami, to możesz coś z tym skutecznie zrobić, zamiast w kółko walczyć z zachowaniami, które cię wkurzają i które wyrastają jak głowy jakiejś hydry za każdym razem, kiedy je ucinasz. Poza tym umówmy się, że zwierzę jest bardzo emocjonalną istotą, tak samo jak człowiek. Śmiało można powiedzieć, że życiem psa rządzą emocje i to podejście, o którym będę opowiadał, jest dużo bardziej amerykańskie niż europejskie. Amerykańska szkoła zawsze się zastanawia, jakie emocje stoją za konkretnym zachowaniem. Jeżeli pies atakuje inne psy, to sprawdzają, czy to jest bardziej strach, bardziej wściekłość i starają się albo zmienić tą emocję, albo sprawić, że pies inaczej będzie sobie z nią radził. Za to europejskie podejście jest dużo bardziej chodźmy z nim na kurs posłuszeństwa. Jeżeli pies rzuca się na inne psy, uczy się go waruj siad do mnie, waruj siad do mnie i często efektem jest pies, który świetnie waruje, świetnie siada, tylko dalej jest agresywny w stosunku do innych psów. To trochę tak, jakbyś miał depresję i poszedł do psychologa, który nauczyłby cię salta. Dalej miałbyś depresję, tylko robiłbyś zarąbiste salto. Ale skąd w ogóle wiemy, jakie emocje przeżywa pies? Jest masa badań, masa książek, nawet w języku polskim na ten temat, ale część z nich opiera się na tym, że ktoś widział, jak pies coś robił i pewnie to i to czuł w tej sytuacji, a to są dowody w stylu mój pies usłyszał, za ile kupiłem nowe buty i specjalnie mi je pogryzł na złość, dlatego jak najbardziej można sobie je poczytać, ale dzisiaj będę mówił o tym, co raczej nie jest poddawane w wątpliwość i będę się opierał na badaniach jednego człowieka, Jacka Panksepa, który zajmował się neurobiologicznymi mechanizmami emocji i po prostu prześwietlał mózg, wywoływał u ludzi i zwierząt różne emocje i patrzył, co się dzieje. Okazało się, że przy przeżywaniu konkretnych emocji uruchamiają się zawsze te same miejsca w mózgu. Po prostu jest tam zwiększona aktywność, a później naukowcy nauczyli się nawet stymulować te konkretne ośrodki i wywoływać konkretne emocje u zwierząt i ludzi. Na przykład stymulowali ośrodek przyjemności I ludzie mogli opowiedzieć, co czują, a zwierzęta zachowywały się tak, jakby właśnie przydarzyło im się coś bardzo, bardzo przyjemnego. Te 7 emocji, o których będę mówił, jest dosyć dobrze zbadanych, poznanych i Panksepp nazywa je właściwie systemami emocjonalnymi, bo są to takie główne emocje, z których wynika później dużo bardziej subtelnych i wyrafinowanych, jak na przykład zauroczenie czy zazdrość. Pierwsza z nich często nie jest w ogóle traktowana jako emocja i można ją z angielskiego przetłumaczyć jako szukanie, ciekawość. Jest to podstawowy impuls, który pobudza zwierzęta i ludzi też do poszukiwań, do badań, do oczekiwania na coś dobrego, czego jeszcze nie ma. Właśnie ten system pobudza nas do sprawdzenia, co jest za następną górą, jakie są wszystkie dziewczyny, których jeszcze nie znamy, a chcielibyśmy poznać. Nasz mózg projektuje sobie różne rzeczy i często ta droga i to szukanie jest dużo ciekawsze niż to, co się tam naprawdę kryje. Ale właśnie przez ten system człowiek chce postawić swoją stopę na każdym kawałku Ziemi i Księżycu, Marsie. U psów, które nie były w kosmosie, najsilniej widać szukanie w potrzebie spacerowania, wałęsania się całymi dniami, poznawania nowych psów, nowych ludzi, nowych zapachów. To, co nas łączy jako gatunki, to bardzo duża ciekawość i pies nigdy nie będzie szczęśliwy w ogródku z trasą spacerową zawsze taką samą wokół bloku. Pies musi poznawać świat. Najbardziej naturalną czynnością dla psa jest wałęsanie się i wąchanie wszystkiego w okolicy. Dlatego im częściej włączamy system szukania u psa, tym szczęśliwszy będzie. Część naukowców była przekonana przez dłuższy czas, że system szukania to tak naprawdę ośrodek przyjemności w mózgu, bo kiedy pozwolimy zwierzęciu naciskać dźwignię, która stymuluje ośrodek szukania, to ono samo zacznie ją wciskać jak narkoman, który podaje sobie kolejne dawki jakiejś substancji. Kolejną emocją jest wściekłość, która bierze prawdopodobnie swoje początki z doświadczenia, kiedy zwierzę jest schwytane przez drapieżnika. Dostaje wtedy olbrzymiej siły, żeby walczyć o swoje życie i się uwolnić. I co ciekawe, istnieje od samego momentu narodzin. Jeżeli unieruchomimy niemowlaka, to on zacznie być wściekły i z całych sił będzie próbował się uwolnić. Podobnie z innymi zwierzętami. Wściekłość w klasycznym wydaniu u psów występuje dosyć rzadko, ale delikatniejszą formą wściekłości jest frustracja, kiedy zwierzę orientuje się, że nie uda mu się zrobić tego, co zamierzał. I bardzo dużo psów ma z tym olbrzymi problem. Dlaczego? Jeżeli szczeniak wychowuje się z mamą, ze starszymi psami, na początku dostaje mleka za każdym razem, kiedy tego chce. Później raz na jakiś czas i nie podoba mu się to. Jest wściekły, jest zły, próbuje gryźć mamę, szczeka na nią. Ona oczywiście nic sobie z tego nie robi. To są emocje, z którymi on sobie musi poradzić. Wraz z dorastaniem inne dorosłe psy też zaczynają stawiać mu granice. I kiedy zabieramy takiego szczeniaka w wieku 7, 8 tygodni i przez pierwszych kilka miesięcy życia pozwalamy mu na wszystko, to gdy charakter jest już ukształtowany, powiedzenie psu, że czegoś nie może, jest dużo trudniejsze. Zachowuje się wtedy jak dziecko w sklepie, które nie dostaje cukierka, wpada w szał, może być agresywny i cały problem bierze się z tego, że nikt go wcześniej nie nauczył, jak sobie z tym radzić. Drugi rodzaj frustracji, który uważna osoba często widzi na pierwszy rzut oka, jest związany z trzymaniem na uwięzi. Pies, który nigdy nie biega wolno, albo biega, ale tylko po ogródku, 10 metrów w tą i w tamtą, nie chodzi na spacery, nie ma chwil, kiedy jest wolny i może robić co chce, zawsze ma jakiś ciężar przyczepiony z tyłu w postaci człowieka. Bardzo często ma też zwyczajnie za mało ruchu, jest permanentnie sfrustrowany, jest zły. Takiego psa wszystko denerwuje i wyprowadza z równowagi. I jedyne, co powinno się tu zrobić, to dać mu się regularnie wybiegać, wyszaleć, dać mu trochę wolności. Kolejną emocją jest strach. Będziemy teraz szli przez mroczne krainy i strach u ludzi i zwierząt wygląda bardzo podobnie. Odczuwamy strach, gdy zagrożone jest nasze życie w sensie fizycznym, mentalnym albo społecznym. Ośrodek strachu jest dobrze zlokalizowany w mózgu, można go na przykład przeciąć, wyłączyć i wtedy taka osoba albo zwierzę przestaje się bać. Nie ma instynktu samozachowawczego i przez to stanowi zagrożenie dla samego siebie. Dlatego to, że pies boi się wejść na jezdnię, bo jeżdżą samochody, czy podchodzić do dzikiego geparda, którego spotykacie na spacerze, jest bardzo zdrowe. Tylko że takich sytuacji w dzisiejszym świecie jest stosunkowo mało. Problem zaczyna się wtedy, kiedy pies nie rozumie świata, w którym żyje i boi się rzeczy, które tak naprawdę nie stanowią dla niego zagrożenia. Czyli mijające was psy na ulicy, szeleszcząca torba gdzieś tam pod śmietnikiem, winda. Dlatego, żeby ograniczyć strach u swojego psa, trzeba mu za pomocą konkretnych technik, konkretnego planu wytłumaczyć, że pewne rzeczy są dla niego bezpieczne, wbrew temu, co mu się wydaje. Tylko to zawsze trwa. Nie da się przestać bać z sekundy na sekundę. To zawsze jest proces, który ma górki i dołki i warto go kontynuować do momentu, w którym już nasz pies ma dobre życie. Jego strachy wtedy już nie utrudniają mu normalnego funkcjonowania. Kolejną z emocji jest panika. I panika prawdopodobnie wywodzi się z doświadczenia fizycznego bólu, ale bardzo często występuje też w kontekstach społecznych. Taką najbardziej klasyczną jest sytuacja, kiedy matka zostawia swoje dziecko i wychodzi z pokoju.
Ono wtedy wpada w panikę, jest przerażone, nie wie, co się dzieje, ale na pewno jedyne, czego chce, to żeby mama wróciła jak najszybciej. Co ciekawe, ośrodek bólu fizycznego i społecznego mieści się w tym samym miejscu w mózgu. Dlatego słowa, że łączymy się z kimś w bólu, odczuwamy ból po stracie kogoś bliskiego, jest bardzo trafne. Dlatego rozstanie z kimś, w kim byliśmy zakochani, tak boli. Czasami zdarza się, że porzucone psy leżą w schronisku i wylizują sobie łapy. Z powodu ran, które sobie robią, organizm wytwarza naturalne środki przeciwbólowe i one są ukojeniem i na ten ból fizyczny, który odczuwają, i ten emocjonalny, społeczny. Jeżeli nie poukładamy szybko życia takiego psa, to ten sposób radzenia sobie z emocjami jest bardzo uzależniający, bo to jedyne, co przynosi psu chociaż chwilową ulgę. Panika ujawnia się u psów przede wszystkim, kiedy odczuwają lęk separacyjny, kiedy zostają zamknięte same i właściciel gdzieś znika. Nie będę rozwijał tego tematu, bo za tydzień będzie cały odcinek o lęku separacyjnym, ale bardzo ważne jest nauczenie psa radzenia sobie z samotnością, bo emocje, które przeżywa wtedy, są po prostu bardzo niefajne. Następną emocją, która jest dużo mniej rozwinięta niż u ludzi i występuje tylko okresowo, jest pożądanie. My tworzymy krótsze lub dłuższe związki. W ogóle znaczna część ludzkiego życia kręci się wokół spraw miłosnych, dlatego to pożądanie przechodzi później w jakieś oczarowanie, w zazdrość o partnera. U psów jest to raczej krótka piłka. Kiedy suka ma cieczkę, pies czuje zew natury, robią co mają robić i każdy idzie w swoją stronę. Kolejna emocja jest tak naprawdę skutkiem poprzedniej, czyli po pożądaniu mamy opiekę, która stymulowana różnymi hormonami aktywuje się, kiedy te szczeniaczki się już urodzą. I jest to klasyczna opieka i miłość rodzicielska. Czasem, kiedy coś pójdzie nie tak, suka ma ciążę urojoną i ma potrzebę opiekowania się kimś albo czymś, co nie jest jej dziećmi. Trzeba wtedy po prostu wyrównać wszystkie substancje w organizmie, ale kiedy wszystko pójdzie tak jak powinno, kiedy urodzą się szczeniaki, to suki są zazwyczaj cudownymi matkami. Ta opieka rodzicielska jest u nich bardzo dobrze rozwinięta. I ostatnim systemem emocjonalnym jest zabawa. Stymuluje ona psa do eksperymentowania, do próbowania nowych rzeczy i co ciekawe, jest związana tylko z dobrymi emocjami. To znaczy pies, jeżeli jest przestraszony, zły, nigdy się nie bawi. Najlepsze, co można tu robić, to uruchamiać ten system zabawy u psa jak najczęściej. Jeżeli wydaje ci się, że twoje życie emocjonalne i życie emocjonalne twojego psa jest całkiem podobne, to masz sporo racji. Badania pokazują, że te fundamenty, najbardziej podstawowe emocje przeżywamy w podobny sposób, przynajmniej podobnie reagujemy. Jeżeli stymulujemy dokładnie tą samą część w mózgu u człowieka, u psa, to oni oboje albo odczuwają strach, zaciekawienie. Człowiek może opowiedzieć o tym, co czuje, a u psa trzeba się zdać na to, co widzimy. W ogóle budowa mózgu w części odpowiedzialnej za emocje jest u ludzi i u psów bardzo podobna. Różnimy się korą czołową, tym miejscem, które odpowiada za racjonalne myślenie i tego typu interesujące rzeczy, ale w miejscu, gdzie dzieją się emocje, jesteśmy do siebie bardzo podobni. Jak w takim razie zadbać o życie emocjonalne swojego psa? Dwie rzeczy. Po pierwsze, w miarę możliwości rzadko włączać system strachu, wściekłości, paniki, a możliwie często szukania, zabawy, pamiętając przy tym, że życie twojego psa i tak nie oszczędzi. Na pewno spotkają go negatywne emocje, więc musi się po prostu nauczyć z nimi radzić. Dużo łatwiej mu będzie, jeżeli ty mu pomożesz, jeżeli będzie miał solidne fundamenty, to znaczy odpowiednią więź z tobą, poczucie bezpieczeństwa, pewność siebie zbudowaną na tym, że wiele rzeczy w życiu mu się udało. Na koniec, nie wiem oczywiście, czy twój pies cię kocha, mój mnie kocha, ale badania pokazują, że przywiązanie, jakim darzą psy swoich ludzi, najbardziej przypomina więź łączącą dziecko z rodzicem. Psy w ogóle bardzo często zachowują się jak małe dzieci i kiedy zostawimy psa w pokoju samego, to będzie dużo mniej chętnie zwiedzał, eksplorował teren, niż kiedy jego człowiek jest w tym samym pokoju. Dokładnie tak samo zachowują się dzieci, które mają 2 czy 3 lata. Czyli zobaczymy, co tam jest, ale niech stary będzie gdzieś tam z tyłu. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli chcesz wiedzieć o następnych odcinkach, to polub mój fanpage Czarne Podniebienie albo subskrybuj ten kanał na swojej aplikacji. Dzięki i do usłyszenia.